No i siema siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj taki nietypowy odcinek, ponieważ dzisiaj zobaczycie taką mini recenzję nowego Renault, które zostało dodane do E T S a. Ogólnie sorry z góry za mój głos, bo mam trochę zmieniony. No po prostu po dwugodzinnym live trochę chrypkę złapałem, więc mówię jeszcze raz sorry za głos. Przypominam wam jeszcze o tym, żebyście zostawili łapeczkę w górę oraz subika na kanale. Wbijcie też na naszego Discorda, do którego linka znajdziecie w opisie. Ogólnie jeszcze przypominam, że jutro, czyli w czwartek o godzinie dziewiętnastej lecimy z live'em z Iberią, na którym będziecie mogli tą Iberią wygrać, więc zapraszam was oczywiście. No a bez przedłużania zapraszam was na taką krótką recenzję właśnie nowego Renault. Ogólnie jakby ktoś pytał, to te nowe Renault zostało dodane do jeden czterdzieści, to jest taka po prostu bezpłatna aktualizacja. Tą mapę, co przed chwilą widzieliście, ta mapa jest po prostu z moda, więc na to nie patrzcie. No ale po prostu jak wejdziecie sobie na dealera Renault, powiedzmy, to po prostu będziecie mieli dodaną nową ciężarówkę, czyli Renault T High Sleeper. To jest po prostu wyższa kabina, tym to się różni. Znaczy wy możecie pomyśleć, że tym się różni, no ale jak wejdziecie sobie na tuning, to od razu zobaczycie, że się różni między innymi światłami. Jeśli chodzi o te światła, to będę później pokazywał, na początek może pokażę po prostu, czym się różni. E, różni się na pewno tutaj tymi wykończeniami i tymi schodkami. No nie są to jakieś wielkie różnice, e, no ale zawsze są na plus. Tutaj między innymi macie takie, nie wiem jak to nazwać, takie podtrzymywacze tych spoilerów, też spoko to wygląda. Resztę tyłu jest spoko, światła na pewno są stuprocentowo nowe, ale tutaj akurat te światła tak średnio widać, lepiej je będzie pokazać po prostu w grze, jak będziemy jechali, więc zaraz wam oczywiście to też pokażę. Cały tutaj dolna część tej kabiny się na pewno bardzo zmienia. Najbardziej się zmienia, mówię, te światła oraz te takie, nie wiem jak to powiedzieć, te osłony boczne tych świateł, nie wiem, po prostu nawet nie wiem jak tutaj stanąć, żeby to było dobrze widać, no ale widzicie, jest to zmienione, jest to na pewno taki bardziej designersko, jak ja to powiedziałem na live, no ładnie to wygląda, nie powiem. Też tutaj dół to się zmieniło oraz te kolory tutaj, to no po prostu to się wszystko zmieniło, nie wiem jak wam to powiedzieć. Jeśli chodzi o kabinę, to zaraz do kabiny wejdziemy, najpierw może stuningujemy, pokażę wam jakie są e, rodzaje tego tuningu, możliwości. No to jest tak, sleeper, zwykła taka kabina niska. Jest high sleeper, czyli ta wyższa. No jak widzicie, różni się tylko takim, po prostu jest podwyższona. Jeśli chodzi o podwozie, to są różne. Mamy sześć na cztery różnego rodzaju, tutaj możecie zobaczyć wszystkie jakie mamy, oraz cztery na dwa i cztery na dwa z powiększonym y, po prostu paliwem, w sensie zbiornikiem na paliwo. Silniki to jest trzysta osiemdziesiąt, czterysta trzydzieści, czterysta czterdzieści, czterysta sześćdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt i pięćset dwadzieścia koni mechanicznych. Jeśli chodzi o skrzynię biegów, to mamy tutaj dostępne trzy warianty. Jest to skrzynia dwunastobiegowa, sześciobiegowa oraz dwanaście plus dwa, czyli tak w sumie czternaście, w sensie trzynastobiegowa. Jeśli chodzi o wnętrze, to tutaj jest już to trochę bardziej rozbudowane, bo macie te stare kabiny, które, w sensie interiory, które tak się prezentują jak teraz widzicie.
Ale dodane jeszcze zostały dwa nowe interiory, które już wam pokazuję. Tutaj macie jeszcze taki czarny ekskluzywny. No i ten nowy to jest standardowy Evolution, to się różni tym, że po prostu, e, no możecie zobaczyć, czym to się różni od zwykłego standardowego. Jest na pewno dużo ładniejsze oraz te chyba najlepsze ekskluzywne Evolution, to jest te najnowsze. Czym się różni? Różni się na pewno tym fotelem oraz tymi wykończeniami tutaj. E, bardzo fajnie wyglądają te czerwone takie nicie, spoko to wygląda. E, z tego co wiem, to też góra tu się lekko różni, no troszeczkę się różni, no ale spoko. E, tutaj mamy taki powiększony ten wiatul, czy nie wiem co to jest, możecie nawet napisać co to jest, bo nawet nie wiem. Co tutaj jeszcze się zmienia? Na pewno ta rączka, którą zobaczycie później, o co z nią chodzi. E, no to tyle, dużo tutaj zmian nie jest, jeśli chodzi o całą recenzję tego, tej ciężarówki, to ja wam zaraz pokażę. Przechodząc do tuningu dalej, to po prostu wam pokażę, co zostało dodane. Na pewno zostały dodane takie spoilery, które jednak były, więc przechodzimy dalej. No ale taką rzeczą, która stuprocentowo została dodana, to są te takie przednie błotniki między innymi, które tutaj możecie zobaczyć, czym się różnią. Te, które były plastikowe, takie zderzaki, to po prostu były cała taka, nie wiem jak to powiedzieć, taka zwykła po prostu, no widzicie, bez żadnych zgięć, bez niczego, a Evolution to jest takie dodatkowe zgięcie, ładniej to wygląda na pewno. E, mi się podoba. Na tył nic nie zostało dodane, schodki też nie zostały dodane, jednak e, zostały leciutko zmienione i na pewno ładniej to wygląda. E, przechodząc dalej, to tak, tu możecie oczywiście czerwoną dać e, taką ten, możecie na pewno pomalować bardzo fajnie te lusterka, możecie dać plastik, szary plastik, czyli ten taki bardziej z Evolution, tej nowszy, no oraz malowane oraz chromowe. E, chromowane znaczy, ale tutaj chromowane są spoko, bo chromowane są tylko na boki, więc e, nie są to całe chromowane, jak widzicie, bo jakby były całe chromowane, to by no niezbyt to wyglądało. Przechodząc dalej, to tak, od samego dołu tutaj e, zostały, nic nie zostało w sumie dodane. E, tutaj możecie zobaczyć zderzaki. Jeśli chodzi o te zderzaki, to po prostu jest różnica e, w światła głównie, bo tutaj macie zwykłe z Renault Range T światła, a tutaj macie już te nowe. No i różni się tym, czy mam mieć pomalowany tutaj ten dół, czy ma być jednak plastikowy, ten ciemniejszy czarny, zaraz wam pokażę, o co chodzi. Jeśli chodzi dalej spód kratownicy, e, kratownicy chłodniczej, czyli po prostu chłodnica, e, no to się różni tylko tym chłodnicą, bo tutaj jest oczywiście ładniej zrobiona. Ten plastik po prostu mi się bardziej podoba, jest taki, no, taki po prostu ładniejszy moim zdaniem. E, tutaj się jeszcze zmieniło te kolory, tak. Jeśli chodzi o te kolory, to największa różnica jest taka, że zwykły plastikowy jest takim ciemniejszym kolorem, a ten nowy Evolution to jest taki jaśniejszy, ten e, plastikowy kolor i tutaj więcej nic nie zostało dodane. Jeśli chodzi o wewnątrz, bo tutaj bardzo fajne zostały zmiany dodane, to tak, możecie sobie na tym wieszaczku zamontować albo empty zostawić, czyli pusty, albo możecie dodać telefon komórkowy, albo nawigację taką w telefonie. Jeśli chodzi o tą nawigację w telefonie, to ona dokładnie jest taka sama jak ten telefon komórkowy, dlatego ja na przykład jak na live jeździłem, to wziąłem sobie telefon z godziną oraz tutaj jako nawigacja. No możecie sobie z tą nawigacją jeździć, jednak tutaj też macie nawigację, więc nie wiem, czy tak dwie nawigacje obok siebie byłoby ładnie. Kolejną rzeczą to jest uchwyt. Możecie wziąć taki, jak, trochę jak w A T S-ie, możecie wziąć albo taki Uchwyt na kubki zamknięty, albo taki bardziej otwarty, na którym możecie sobie postawić coś. Ja teraz nie mam żadnego Cecil Megapacka, więc stawiam butelkę zwykłą z D L C Cabin Accessories chyba. No ale jak macie po prostu Cecil Megapack, to tutaj pewnie jeszcze kole, Pepsi, możecie wstawić jakieś inne rzeczy. E, więcej rzeczy tutaj żadnych e, chyba nie zostały dodane. Dobra, zaczniemy może, jeśli chodzi o jazdę, to od nocy. E, tutaj wam pokażę dokładnie światło. No to tak, dźwięki tutaj chyba nie zostały żadne nowe, teraz e, posłuchajcie sobie. Możecie usłyszeć, że żadne nowe dźwięki nie zostały dodane, jednak jeśli chodzi o światła, e, to na starcie możecie zobaczyć te takie LEDowe bardziej. E, To są takie zwykłe do jazdy dziennej po prostu i ładnie to wygląda. Jeśli chodzi o tyły, to tutaj jeszcze nie ma włączonych. E, Jeśli chodzi o te światła takie dzienne, to tutaj macie, one tak wyglądają, spoko to wygląda, mi się podobają. Jeśli chodzi o tyły, to na tyłach jest bardzo fajna zmiana została dodana, która zrobi coś takiego, że po prostu te każde światła są jakby oddzielnie się świecą, jakby nie światła, tylko te kropki, jakby no te żaróweczki, coś takiego, wiecie, o co chodzi. Na pewno ładnie to wygląda. Jeśli chodzi o światła stopu, to widzicie, tak one wyglądają też spoko tutaj, że każdy się świeci oddzielne. Kolejną rzeczą są wsteczne, które prezentują się tak jak teraz widzicie, też spoko, ale najlepszą chyba rzeczą w tym e, samochodzie, w sensie w tym, e, w tej ciężarówce są kierunkowskazy. Tył jeszcze wygląda spoko, w sensie nie powala, ale jest naprawdę spoko zrobione, mi się to podoba, a jednak jeśli chodzi o przód, to jest naprawdę bardzo fajnie zrobione to, że jak widzicie, te kierunkowskazy się poruszają. Nie są to takie płynne kierunkowskazy, jednak widać, że one się oddzielnie ruszają, co na, na pewno e, robi lepszą ocenę temu pojazdowi. Na pewno jest to lepsza ocenka i na pewno ładnie to wygląda takie coś. Fajnie też, że jak świeci się kierunkowskaz, to te światło się e, tak trochę, wiecie, po prostu nie świeci na te białe światło jakby. E, Jednak jest trochę tutaj rzecz zepsuta, może oni to naprawią niedługo, albo musiało tak być, choć wątpię. Macie tutaj jeszcze kierunkowskazy, w sensie nie kierunkowskazy, tylko te awaryjki. Tutaj jest taki błąd z nimi, że zobaczcie, że one nie robią coś takiego jak tutaj, że jest takie jakby poruszające się, tylko jest po prostu takie całe ogólne. I tutaj okej, można powiedzieć to, że po prostu to nie ma być przeskakujące, tylko cały czas ma się świecić. Ktoś tak może powiedzieć, nie? Ale chodzi mi tutaj o to, że spójrzcie się na to światło, ono tak dziwnie jest synchronizowane, bo się najpierw włącza taka główna kontrolka, jakby główne światło i później odskakuje taki jakby inny kolor, nie wiem, jak wam to mogę wyjaśnić. Jak się przejrzycie, to chyba widzicie, o co chodzi. Po prostu nie ma czegoś takiego, że żółte światło włącza się, wyłącza, włącza, wyłącza. Tylko jest takie włączone, później się jakby włącza drugi raz, tak bardziej i się wyłącza. Właśnie jakby chciało zrobić coś takiego. No spoko, te światła wyglądają, no mówię, jest jedynie problem z tymi awaryjkami. Tak te światła wyglądają naprawdę spoko, już wam włączam długie, takie coś.
Dobra, jeśli chodzi o jazdę, to już wam pokazuję, nie umiem tylko tych wycieraczek włączyć, bo teraz gram na e, klawiaturze, nie kierownicy, nie wiem, którą mam tutaj klawisz ustawiony pod wycieraczki. E, no tak, jeśli chodzi o interior, to jeszcze raz możecie się przyjrzeć. Tutaj jest taka lekka zmiana z tym e, na górze, bo widzicie, że tutaj jest takie, e, takie coś, nie wiem jak to się nazywa, ale po prostu, żeby słońce tak nie świeciło, więc jest spoko jest ta e, rzecz. A teraz posłuchajcie dźwięków. Więc jak słyszycie, dźwięki są raczej te podstawowe z gry. E, jeszcze przypominam o tym, że nawigację, którą widzicie u góry oraz e, w lewej dolnym rogu, to są modyfikacje, więc tego oczywiście nie będziecie mieli, chyba że pobierzecie sobie te mody, więc już nie musicie się pytać w komentarzach, skąd to jest. Jeśli chodzi o taką cenę tej ciężarówki, to powiedzmy ona jest dobra, bo spoko jest to, że oni tą ciężarówkę zapowiedzieli tydzień czy tam dwa tygodnie temu i po prostu nie musieliśmy na nią długo czekać. Jakbyśmy musieli na nią czekać, ja wiem, pół roku czy nawet rok, to na pewno nie przyjęłaby się ona dobrze, ale tak jak czekaliśmy na nią raptem tam tydzień czy dwa, to naprawdę wyszło naprawdę git. Jeśli chodzi o tą ciężarówkę, to jest, mówię, zrobiona spoczko. Bardzo fajnie, że dodali jakiś nowy tuning. Szkoda, że trochę mało, choć yy, pewnie jak będzie yy, nowy Renault Tuning Pack, tak, to będzie więcej tego dodane. Na pewno na plus yy, to jest ten telefon, który jest bardzo ładnie zrobiony, cały ten interior mi się podoba. Yy, światła są na plus, nie licząc tych właśnie awaryjnych, które się tak, no trochę dziwne są. Ale tak to naprawdę spoko, światła mi się podobają, dźwięki są spoko, w sensie wiem, że niektóre osoby się przyczepiają do dźwięku, że a coś tam, coś tam, coś tam, tylko ja po prostu nie patrzę aż tak na dźwięki, bo nigdy nie instalowałem sobie takich nawet modów na dźwięki, więc nie wiem, jak one powinny dokładnie brzmieć, więc po prostu na to nie zwracam uwagi. Co ja wam jeszcze mogę powiedzieć? Moja ocenka za tą, tak szybka taka ocenka, bo już pojeździłem sobie na live ze dwie godziny tym, tym pojazdem, to jest takie, no trudno to ocenić, dałbym coś na zasadzie siedem, siedem na dziesięć, ponieważ nie dodaje to nic jakby ultra nowego. Nie jest to też ultra ładnie zrobione, choć naprawdę jest git. Jeśli chodzi o to, czy będę tym jeździł, no czasami będę, wiadomo, nie będę tylko tym, bo jakoś aż tak mi się bardzo nie spodobało, choć na pewno przez te kierunkowskazy to na pewno dużo ładniej to wygląda. No i co, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, sorry, że jeszcze raz za głos, ale po prostu mam chrypę. Przypominam jeszcze o tym, żebyście zostawili łapeczkę w górę oraz subika. Wbijcie też na naszego Discorda, do którego linka macie w opisie. Przypominam, że jutro o dziewiętnastej będzie live'ik z Iberii. No i co, siema, do następnego, no i cześć!